Teraz powiedz... Nie, teraz wiesz, co masz powiedzieć? O matko, poczekaj, bo litery się przesuwają.
Hi, dzień dobry.
Nie, nie, teraz masz powiedzieć: hej, dzień dobry, witamy was w 10. dniu VLOGMAS, proszę.
O Boże.
O Boże, za trudne, za długie, bo nie pojedziesz.
Hi, dzień dobry.
Głośniej, no tak to się udzielasz, a tak nie umiesz powiedzieć?
Nie, ja nie udzielam się, nie.
Wstydzisz się?
Wstydzę się, wstydzę się.
No to nie pojedziesz na sushi zaraz.
Jak nie pojadę?
Nie pal tematu, człowieku. Nie rób wstydu.
10. vlog dzisiaj.
Nie, hej, dzień dobry, witamy was w 10. dniu VLOGMAS, proszę.
O, jak ładnie, jak ładnie.
Jaka siara, dobra, nie rób wstydu.
Oh, Merry Christmas. I hear Santa call. I said, oh, Merry Christmas. Merry Christmas, one and all.
Nie, nie, ty tu bohater, a patrz, a tak to ten. Proszę bardzo, otwieramy 9 i 10, bo wczoraj nie otworzyłam.
9 i 10. Nie ma takich, nie otwieramy.
No. Szukaj, dziewiątkę otwieraj, tu.
Krowie, jak krowa.
No tak bardziej tu, żebym widziała, no proszę, otwieraj.
Czuję się jak ten.
Jak co?
W kole fortuny.
Kole fortuny? Tylko tu pieniążków nie ma do wygrania, <laughs> a nie wycieczek.
Tada!
To jest coś do włosów, dobra.
Philips. <laughs>
Philips. <laughs> I dziesiątkę, no. O matko, nie widać.
Ja bo szóstkę otworzyłem już. Ty. Szóstkę czy dziesiątkę otworzyłem?
Nie, dziewiątkę, bo szóstka jest...
A skąd wiesz, że to jest szóstka, to dziewiątka?
A teraz już pozamiatane, dobra, no już i tak jest ten, no to otwieraj teraz dziesiątkę.
A.
Ty, ale to fajne będzie. No.
Krem.
Krem, no, no, no. A, to do mycia?
Oskia.
Tak.
Tak, clean.
Ale fajnie, do buzi.
Do mycia.
Dobra. No co ty mi tu za burdelo robisz? No matko, proszę tu, już.
A po co ci to ponownie?
A, i w ogóle jest wtopa, bo koty mają kalendarz adwentowy. Z tego Pepa wystartowała na ósemce, dwie czekoladki są do zjedzenia. I oni nie mieli otwarte ani jednego, chodź, może im jedyneczkę.
Czemu nie otworzyłaś jej?
No zapomniałam w ogóle o tym, a to jest ten fajny z tego.
Jaki pajac z ciebie.
No jaki pajac, tu połóż.
A czemu? Co, który mam?
Jedynkę otwórz, tu.
Gdzie jest jedynka? Jak?
No wybij palucha czy coś.
Nie, tu chyba jest ten.
O, no. Ale dużo.
Ale dużo!
Ale mam 4 koty teraz, a nie 3.
Jezu, bez przesady, to jest takie coś?
No. No otwórz dwójkę, no to damy im więcej, bo i tak musimy do dziesiątki.
No to będzie 6.
Tu.
To żeby było 4, to musimy 3 otworzyć.
No tu, ale to w każdym chyba coś innego, inny smak jest.
Będzie 12 wtedy.
A może tego nie lubią?
Kurczę, no widzisz?
<gasps> Za grube paluchy.
Za tobą.
Malwiunia, chodź, będzie kalendarzyk.
Awaria, awaria dwójki.
No i no.
Awaria.
Proszę.
O nie, tuńczyk, tak? Co to jest?
Mhm. To ja znajdę już trójkę.
Przyklejone?
A może awaryjnie.
Tuna.
23, czwórka, trójka tu.
To jest żenada. To jest żenada.
No to są niby te naturalne, takie fajne. Oni to lubili wtedy, jak kupowaliśmy dużo.
Chicken. Dobra.
Ło! Dobra, to otwieraj te wszystkie trzy. Fajnie, że mówię, a nie nagrywam. I jeszcze mam tylko minutę, dobra. Więc tak. Po pierwsze, nawet dobrze wyglądam.
Koty jedzą.
<laughs> Nie jest źle. Koty jedzą już, tak? Lubią?
Tak, zjedli.
No bo oni lubią te naturalne właśnie. Potem my otworzymy do dziesiątki. Jedziemy zaraz na sushi. Dawid taki odważny, że o, widzieliście jak się wita. I chciałam powiedzieć, że dostałam bardzo praktyczne prezenty, ale tu nie chodzi o prezenty, chodziło też o imprezę.
Chory jestem.
Nie, nie, pan w tamtą, panie tam w tamtą stronę.
Wyjdź, Karola.
Dostałam książkę, dostałam kieliszki, <laughs> dostałam przepiękną gwiazdę betlejemską z takim tym, tak wiem, jest trująca, trzeba uważać na koty. I muszę coś skasować, bo nie mam pamięci. Dobra, to ja dokończę, jak wrócimy. Jest 13:38. Jedzenia zostało trochę na jutro, dewolajków, więc jutro zjemy. O prezentach powiem za chwilę, bo jedziemy po sushi. <laughs> Takie prezenty to ja lubię, ale później, później, później. I gdzie jest ta druga kamera, mój drogi? Możesz powiedzieć, jak się czujesz po urodzinach małżonki.
Bardzo niedobrze.
A ja się czuję dobrze.
Znaczy czuję się coraz lepiej, ale to nie jest dobrze.
Ty się poczujesz lepiej po sushi.
Po sushi na pewno.
No. Po prostu pić to trzeba umieć. No.
Pić to trzeba mało.
No. W ogóle Jezus, ja to nie wiem. Ja to byłam do końca, no to znaczy nie.
Tak, nie pamiętasz.
Ja byłam do samego końca, bo ja poszłam spać ostatnia, bo jeszcze sprzątałam ze stołu, wkładałam do zmywarki i pamiętam, że była 2:02 wtedy. No to ile tam było?
O 2:02 to ja leżałem na prawym boku.
Nie, jak przyszłam, to leżałeś na lewym.
Na bok, bo chrapie!
No bo tak było. On jak wypije i się położy tak, nie, jak niedźwiedź, to wtedy ja zawsze muszę go szczurać i mówię do niego, połóż się na boku, bo będziesz chrapał. I tak będzie chrapał, ale mniej będzie chrapał, a jak leży tak, to jest taki...
Na bok, na bok!
Jakie my musimy sztuki walki odstawiać czasami w nocy?
Mnie szczura tam tylko, ej.
No bo ty jak wypijesz, to ty strasznie chrapiesz. Ostatnio w ogóle chrapiesz nawet jak nie wypijesz. O, chatę postawili. Ale jak wypijesz, to już na pewno chrapiesz. Na mur beton zawsze chrapie.
Tam na
Na mur beton, nie bur beton, ty.
burbeton.
Mur beton.
Jeszcze mi się nie odtajało wszystko.
Nie odtajało ci się wszystko.
Nie.
W ogóle jest dzisiaj bardzo ciepło. Znaczy bardzo ciepło, no. <laughs> Lato. 8 stopni, ale jest fajnie, naprawdę bardzo ciepło. Co ty? Nie wyspałeś się?
No nie, nie.
A ja ci tak pogniłam, że o Matko Święta, rodzice pojechali. <laughs> Paula wczoraj pojechała z tym, Paula nie zostawała wczoraj. Paula pojechała z menem swoim do domu.
I? No odprysło mi. A właśnie, ja muszę sobie hybrydy zamówić, bo przecież Paula dała mi lampę.
Ojoj, ojoj.
Ojoj, wiesz jaki to będzie przełom? Ja będę znowu klnęła, wyzywała, że mi się nie trzyma, to i tamto. Właśnie jakby widzowie mogli, to bardzo proszę mi polecić z jakiej firmy. Paula w ogóle znalazła taką fajną babeczkę na YouTubie.
Babeczkę?
No, taka fajna kobitka jest.
Moja babeczka pochodzi z Sanowa.
Naprawdę się źle czujesz jeszcze, widać? Znaczy słychać.
Babiczka, babeczka.
Babiczka. Nie wiem, jak to tam było. No i na Q ona ma jakoś nick. Q coś tam, taka fajna w okularach. Może ktoś kojarzy. I ona tam live'y robi z takim, ja nie wiem, czy to jest jej mąż, czy takim, no?
Kurczę, nie wiem. Ale ptaków.
Zaraz nas zasrają. Z takim panem nagrywa i oni właśnie tam bardzo też polecali hybrydy z AliExpress.
Lećcie do ciepłych krajów.
One kosztują tam 3, 4, 5 zł i Paula je ma. I Paula już je używała, stosowała i właśnie podobno zajebiste. No, także ja też je będę zamawiała, a w ogóle no z jakiejś innej firmy chciałam sobie zamówić i nie wiem z czego sobie zamówić, nie? Także znowu będziecie słuchali mojego stękania na temat hybryd. No tak to ja stękam codziennie, nie? Nie?
Tak.
Tak?
Tak.
Tak? Tak? Dojeżdżamy po sushi. Zamówiliśmy sobie, jedziemy odebrać po prostu. I później musimy iść na chwilę do Dawida mamy, bo ona też ma urodziny.
Ale na trzeźwo.
Jakoś tak wyszło. No dzisiaj nie pijemy, nie, nie. Nawet jak mamunia tam zaraz pewnie flaszeczkę na stół tego. Nie, nie, ja poproszę herbatkę z miodkiem i z cytrynką i fru do domku. Wczoraj się odchamialiśmy. A, w ogóle, jeżeli chodzi o torta, to robiła Dawida siostra. No powiedz, jaki pyszny. Boże, tu kawowy, tu porzeczka. Ej, ona naprawdę, śmialiśmy się z Dawidem. No zresztą ona o tym wie. Że wyglądowo to te torty nie są, ale to, co ona smakowo robi, to jest po prostu ogień, nie? No w ogóle, no te torty są niesamowite. Jak ja nie jestem za słodyczami, to jest po prostu... Jezu, co ja wyprawiam, ty patrz, ja jeździć nie umiem z tego wszystkiego. Zapomniałam, jak się biegi zmienia. Czekaj, a to można zamknąć. Także tort to był po prostu... Oj, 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 oj. A i cieszę się, bo ja pierwszy raz w życiu, naprawdę, pierwszy raz w życiu zrobiłam tyle jedzenia, że zostało nam kulturalnie na przykład dzisiaj do obiadku i byśmy sobie, wiecie, ziemniaczki, buraczka, czy ogóreczka, czy czegoś, ale że mamy ochotę na sushi, właśnie nasza burżujowski obiad znowu.
Mam ochotę taką.
No tak jakoś wyszło, że drugi tydzień z rzędu i potem znowu pewnie będzie przerwa. Ostatnio znowu już się jaramy, bo niedługo lecimy na Singapur. I Dawid tam znalazł fajne właśnie, bo my w Singapurze będziemy 3 dni, potem lecimy do Tajlandii i wiecie, żeby w 3 dni jak najwięcej zwiedzić tego Singapuru, nie?
Widzę, jak mnie nogi będą boleć.
No to będziesz przeciągnięty człowiek.
Ja nie lubię łazić. A tam będę musiał w gorączce.
No fajnie będzie, ja się cieszę. Bardzo się cieszę na ten Singapur. No Tajlandia to ja już wiem, z czym to się je. Tam to mnie jara mnie jedzenie.
Tam jadę poleżeć. I pojeść.
I te, a no i chcemy ten kurs gotowania w końcu sobie ten, taki fajny znaleźliśmy, na taką farmę się jedzie. Znaczy tam nas zawożą na farmę, pokazują nam te rzeczy, różne tam warzywa i te inne tam szmery, bajery, jak to wszystko u nich rośnie. O, Jak to wszystko u nich rośnie, potem, czekaj, co to tam było? Potem jedziemy na te zakupy, tak? Na te straganiki, czy tam nie było?
Nie, no nie, u nich tam jest.
Czy u nich to wszystko było? Te przyprawy, nie przyprawy i potem u nich się gotuje, nie? No super to wyglądało. I wcale nie było to takie drogie, ceny są tam różne, ale to chyba było 250 zł od osoby. To naprawdę... W ogóle to gotowanie nie jest jakieś kolosalnie drogie, bo nawet za 100 zł można było znaleźć. Dobra, teraz kończymy, bo wychodzimy zaraz.
To mają ten sklep, wszystko dla psa i kota.
Pokaż, pokaż, ja nie wytrzymam.
No.
O wow. Teraz powinien zaśpiewać tak. Idziemy po sushi, idziemy po sushi, idziemy po sushi. Nie, ja nie umiem śpiewać.
Chyba jest sześć.
Ale bym zjadła! A tu trzeba dojechać do domu. A w ogóle chciałam powiedzieć, że co jesteśmy, to jest coraz więcej ludzi. Cieszy mnie to bardzo, bo naprawdę oni od samego początku...
Jakościowo poprawili się też.
O Jezu, jakościowo to się bardzo poprawili. Ile oni już są z rok czasu, czy więcej?
Będzie.
Więcej.
Była rocznica teraz tortu.
A, no to ponad rok, ale no, gratulation. Jest moc.
Ładnie wygląda.
Jest moc. A jakbym cię teraz wysadziła gdzieś po drodze i sama sobie zjadła? Nie, no nie byłabym taką okrutną małżonką. Chyba. Jak mi zimno!
Od razu się Micha cieszy człowiekowi.
Mina ci się cieszy?
Oj, Micha.
Micha ci się cieszy?
Morda.
Tak? Brzunio też ci się cieszy?
Brzuch też.
Tak? Bardzo, bardzo?
Bardzo.
Bardzo?
Nie bardzo.
Ja nie wiem, co ja dzisiaj z tym szalikiem robię w ogóle. Ale okej. A w ogóle chciałam powiedzieć, że nawet nie mam lakieru na włosach i nawet mam fale loki koki.
Po alkoholu tak się robi.
Po alkoholu to ja muszę codziennie pić? Znaczy nie. Zawsze, żeby mi wytrzymały loki, to muszę pić?
Musisz. Możesz.
To dobrze, że ja nie robię loków codziennie. <laughs> Nie no, dobra, głupie żarty. 10 stopni, ty. Dobra, nieważne.
Myślę, że więcej zapłacę.
Ja nie... Bazyl, ty nie na tym krześle usiadłeś, chodź tu. W ogóle jestem dumna prawie z siebie, bo mam porządek.
Chodź tu.
<gasps> Dobra, tu trzeba jeść.
To trzeba jeść. Co miałem wziąć?
Bazyl zajął.
A, do tego, do wasabi. To łyżeczkę, co?
To jest kot, który uwielbia sushi. A pan do kogo? Ohohoho. Wojtka ten, trzeba mu zabrać. Pan do kogo? Nie przesadzacie? Hmm? No tak mi się coś wydaje. Proszę.
Daj mu.
No daj mu, daj mu. Ja wiem, że obrusy są do prania.
Jak on czeka, łososia by zjadł.
No. Łapki są ubrudził. Oj, oj, oj. No. Idziemy babci oddać krzesła.
Proszę wejść.
Z kotkiem. Tak? Idziesz z nami?
Pasażer na gapę?
Tak? O Boże, jakie to słodkie, zobacz. Jakie to słodkie coś tu jest.
Nie, a to
Madame.
proszę cię zejdź.
Mir, albo idziesz do babci, albo schodzisz. Ja nie wiem, czy babcia będzie zadowolona.
No takim kotkiem dużym.
No, z takim grubym.
No.
Nóżki ci się nie mieszczą.
Mira. On jeszcze, on legowisko.
Dobra, masz szczęście, mam pozostałe.
O, korona marka. <laughs> I chciałam wam pokazać moje cacuszko, które dostałam od Pauli i od mamy. Wow! Oczywiście paluchy już powkładałam wszędzie. I jest naprawdę, no jest wow. Super. Bardzo mi się podoba. A pigmenty to jest niesamowite. To, co ja miałam paletę Maxineczki i ostatnio miałam jeszcze paletę z Zoewy, tam Zoiwy, Coiwy, to powiem wam, że jest rzeczywiście różnica w pigmentacji. Także będę sobie oczy malować. O, to ja. A to opakowanie na żywo to jest takie miłe, takie niesamowite, że masakra. I teraz tak, ja idę już edytować film. To jest taka ryba, którą zamówiłam na AliExpress i są przeróżne filmy właśnie z tą rybą w internecie, że koty po prostu na jej, wiecie, widok dostają szału. U nas to troszeczkę inaczej się odbywa, ale tam jakieś zainteresowanie na pewno tym jest. Jednak nie aż takie, jak się pokazuje w internecie. Jezus Maria Bombka. Malwina! Czerwoną sobie wybrałaś? Tak? Ale powiem wam, że jeżeli chodzi o <laughs> Malwinkę, to nie jest źle. Naprawdę. Ryszard był gorszy, jeżeli chodzi o choinki. A tutaj jest naprawdę bardzo dobrze, bym powiedziała, że Malwinka jest bardzo, ale to bardzo grzecznym kotem. Za te stoły się biorę jutro, obrusy. Jutro wyniesiemy te stoły. I fotel przesunę wtedy, bo tutaj mi się nie zmieści. I coś jeszcze chciałam powiedzieć? Jezus, o tej rybie. A, no potem zobaczymy, co tam będą szaleli z nią. Więc u mnie z kotami to jest tak jak z kocimiętką, że powinna działać na koty, a na żadnego z moich kotów kocimiętka nie działa. <laughs> Także no nie wszystko jest dla każdego kota tak samo dobre. Malwiunia i jej tunel miłości. Także no, będziemy zaczynali znowu przygodę z hybrydami. Ciekawe, <laughs> jak teraz mi pójdzie. No i polećcie mi, z czego sobie właśnie zamówić, bo te z AliExpress, co mają bardzo dobre opinie, też chcę sobie pozamawiać właśnie. No, to może ja idę edytować film i później się jeszcze do Was na pewno odezwę w dniu dzisiejszym. Taki dzień pourodzinowy. Muszę wziąć aparat jeszcze, bo tutaj też mam jakieś pliki do zgrania. <laughs> A w ogóle właśnie, dostałam bardzo praktyczne prezenty. Ręcznik duży, taki do kąpania, do łazienki, nie taki plażowy. <laughs> Kawę do ekspresu. Ktoś mi po nogach przeleciał. Kawę do ekspresu dostałam. Czekajcie, co jeszcze? Kieliszki <laughs> dostałam.
Książkę dostałam, tą lampę, tą paletę, torebkę, pieniążka <laughs> nawet dostałam i parę zdrapek, gdzie było tylko 2 złote. Więc dobra, na razie idę editation, filmation. No rybcia, dla Mirci mojej, proszę. Malwiunia też chce, zobacz.
No coś, dlaczego to będą robić?
Kto pierwszy? Wow! Już koniec? Ekscytacji?
Okay.
Ryszard, chodź, ryba jest!
Nie?
Rysi! Mirę coś bardzo, coś...
Ucieczka.
Oj, mój Mir.
Coś ta ryba ma. O!
Oj, miłonia do ryby? Mhm, no proszę, Mir. O matko, mój Mir. Oho, chyba idzie, idzie.
Idzie rybak.
Idzie rybak. Z małą główką. Oho. No Rysia przejmie to przy... Kichłaś, Malwina, co ty?
Pa, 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 pa.
Na zdrówko. O, no to by było na tyle. Rysia kopie.
To było w tym filmie.
Aha. <laughs> Rysia, co wy widzicie w tej rybie?
No, to jest to samo w tym filmie.
Matko, Rysi. <laughs>
No coś ma.
No nie wiem, może ona tam ma jakieś te, wiesz, te koci... Znaczy nie koci miętki, jeszcze jedno coś tam jest niby.
Właśnie ona to coś ma podobno.
Ojeny, Rysi! O ludzie, ja nie wytrzymam.
Działa.
A mój Mir co?
O, zabrała mu.
Mój Mir nic? Tylko mała główka? A Malwiunia? Nie no, poczekaj, teraz jest Miry kolej, no wszyscy po kolei w tym domu.
Albo kupię nowe ryby.
Wszyscy po kolei. Mira ma inną miłonię. Ty ją kopiesz i przytulasz, a Mira zobacz. Jakieś końskie zaloty. Nie no, ryba jest tu, ty. Masz rybkę. <laughs> Co ta Nuna?
O.
<laughs> Co z tą Nuną się zrobiło?
Może przygotowuję się do kopania.
Mój Mir.
Nie, albo nie ciebie.
No to Rysia. Uhu, ale manewry, słuchajcie. Chciałam wziąć Dawida, żeby tutaj się z wami ładnie, kulturalnie pożegnał, tak jak prawie ładnie zaczął dzisiejszego vloga, ale Sherlock Holmes odmówił, słuchajcie, odmówił. Wiecie, tam gdzieś w tle to zawsze takie łaha, ha, ha, hi, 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 a przychodzi co do czego i kolololo już się wstydziocha.
Więc weźmiemy go tutaj, słuchajcie, w obroty. Więc dzisiejszy film jest taki poimprezowy, jaki vlog każdy widzi. Więc pod tego vloga prosimy was serdecznie o kciuka do góry i mam nadzieję, że wyszkolimy go tutaj wszyscy razem, aby, wiecie, nie chodzi o to, żeby się pokazywał, bo ja od niego tego nie oczekuję, szanuję jego decyzję. On po prostu nie chce i taka jest odpowiedź, jakby ktoś pytał, dlaczego Dawid się nie pokazuje, bo często jeszcze pojawiają się nowe pytania ze względu na to, że przybywa was coraz więcej. Więc Dawid się nie pokazuje dlatego, że nie, że ma jakiś powód, tylko Dawid po prostu nie chce się pokazywać, więc taki jest jego ten. Ja szanuję jego decyzję i nawet nie zamierzam jakoś, jakby to powiedzieć, no próbować zmienić jego toku myślenia. Niech jest jak jest, uważam, że jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Ale mógłby tak chociaż, wiecie, czasami wziąć tę kamerę rzeczywiście. Ja bym tego paszczaka już gdzieś tam zasłoniła, nie? Ale żeby tak się chłopina trochę otworzyła, bo zobaczcie, że dzisiaj wyszło szydło z worka i on wcale taki bohater to nie jest. Jak przyszło co do czego, to aż jestem w szoku, że taki normalnie wstydzioch. Załamał mnie trochę, więc poproszę was o kciuka do góry i widzę się z wami serdecznie jutro. Właśnie możecie zauważyć, że nie ma tutaj żadnej cyferki, bo przygotowuję już lampę na jutro, aby nie było wtopy kolejnej. Dzięki serdeczne, widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć!